Jeszcze trochę i mój super burger będzie gotowy. Już mi ślinka cieknie.
Wow!
Paige, co ty tu robisz? Gotujesz? Proponuję, żebyś zrobiła swojego burgera o wiele zdrowszego i dodała do niego troszkę brokułów. Lepiej zrób go ze słodyczami i dodaj troszkę czekoladek, żelków. To będzie naprawdę dobre. Lepiej dodać coś dla smakoszy, na przykład krewetki. Przy okazji wyjdzie jak w najlepszych restauracjach. Stop! Jeśli tak chcecie gotować, to zapraszam do challenge'u. Ojej, gdzie my jesteśmy? Chyba naprawdę będziemy tu coś gotować. Proponuję zacząć od czegoś łatwego. Zróbcie mi pyszny makaron. Prościzna. Potrzebne będzie najzwyklejsze spaghetti. Nigdy w życiu nie robiłem czegoś takiego. Ale myślę, że uda mi się to ugotować. Tylko jak zmieścić całe spaghetti do tego garnka? To trudny przypadek. Patrz i ucz się. Musisz to po prostu złamać. Wtedy na pewno zmieści się w każdym garnku. A teraz trzeba je ugotować i regularnie mieszać. A, to jest nawet łatwiejsze niż myślałem. O nie, moje spaghetti zrobiło się czarne. To obrzydliwe.
Ups.
Wyrzucił garnek? Chyba już wiemy, kto przegra. A ja wiem, kto wygra. Oczywiście ja. Zamiast tego małego garnka użyję dużej patelni, na której na początek usmażę kilka świeżych pomidorów. O tak, co za aromat. A teraz dodam troszkę spaghetti. Tak właśnie robi się prawdziwy makaron. Nonsens. Zapomniałaś odcedzić wodę. Oto jak to się robi. Oj, nic nie widzę. Muszę czymś wytrzeć okulary. Betty, mam nadzieję, że nie będziesz miała nic przeciwko. Nie do tego służy mój strój szefowej kuchni. Gotuję w nim najsmaczniejsze potrawy. Dobra, dobra, ja nie potrzebuję takiego kostiumu. Zrobię mojej wnuczce pyszny makaron. A co ja mam robić? Wiem, dlaczego nie skorzystać z tradycyjnego przepisu na spaghetti. Wystarczy wziąć dwie paczki zupki chińskiej i ugotować je w czajniku. To szybkie, łatwe i bardzo smaczne. Ale fajnie mi to wychodzi. No to dosyć oryginalny sposób. A ja do mojego spaghetti dodam starty ser. Dzięki temu moje danie będzie jeszcze smaczniejsze. Jak niechlujnie. To wszystko musi być zrobione z wyczuciem piękna. Dodam też troszkę kiełbasy, nie zaszkodzi. Wszyscy ją uwielbiają.
Czujecie ten aromat? Myślę, że mój makaron też już jest gotowy. Dobra, najwyższy czas, żebym dodał trochę keczupu. No, Paige, możesz próbować. Smacznego. No w końcu, jakie to wszystko jest pyszne. Tylko te kluski w czajniczku trochę mnie niepokoją. Chyba od nich zacznę degustację. Fu, to jest obrzydliwe. A teraz mam zamiar spróbować makaronu z moją ulubioną kiełbasą. No to zupełnie inna sprawa. Bardzo smaczne. I ostatni pretendent do zwycięstwa. Spaghetti z serem. O tak, nie ma nic smaczniejszego. Babciu, to ty wygrywasz. Wiedziałam, że wygram. Uczcie się ode mnie. To naprawdę jest pyszne. A w drugiej rundzie chcę, żebyście mi zrobili takie ciastko, jak ze Shreka. Co? Jak to się robi? To bardzo proste. Dlaczego nie oddacie mi od razu wygranej? Nie ma mowy. Babcia też wchodzi do gry. Ojej, niepotrzebnie tak rozciągałam swój stary kark. Pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, jest przesianie mąki. I oczywiście dodanie niezbędnych przypraw. Cynamon jest tu obowiązkowy. Co ty tam gadasz? Najważniejszy jest cukier. Jakie ciastka robi się bez cukru? Dobra, myślę, że z mąką sobie poradzę. Albo i nie. Kurczę, teraz mam w niej całą twarz. Co za ohyda. Rzeczywiście ohyda. Nie zapomniałam o cukrze. Trzeba go dodać do roztopionego masła. I oczywiście dobrze wymieszać. Masło się roztopiło, więc dosypuję cukru. I wszystko łączę. Powstałą masę dodajemy do mąki. A następnie wszystko dobrze ubijamy mikserem. O maśle ja też pamiętam. Proszę, patrz. Ale będę je mieszać rękami. Bo ciasteczka trzeba robić z miłością. Oczywiście nie można zapomnieć o syropie.
Co wy tam robicie z tym masłem? Jak z nim pracować? Jest takie klejące. Takie śliskie, wypada mi z rąk. No, o tym mówiłem. Ale nie szkodzi. Wystarczy mi jedna ręka, żeby to wymieszać. Moje ciasto jest już prawie gotowe. Pozostaje tylko zamienić je w płaski naleśnik. Bardzo ważne jest też, żeby go zmierzyć. Wtedy będę wiedziała dokładnie, ile ciastek mi wyjdzie. A ja używam do tego foremek. Dzięki temu ciastka są dużo bardziej równe. Ale fajne. Muszę je tylko upiec. Wow, już prawie skończyłyście. Jak ja mam was dogonić? Ale chyba czas, żebym ja ulepił ciastko. Zdecydowanie jestem w stanie sprostać temu zadaniu. To jak lepienie z plasteliny. Zaraz stworzę takiego ciastka, że wam oko zbieleje. No, wyszło idealnie. Fu, mąka jest taka niesmaczna. Mój mały człowieczek jest gotowy. I jego domek też jest gotowy. Czas włożyć ciastka do piekarnika. No, kiedy one będą gotowe? Tadam! Spójrzcie, jakie to słodkie. Ale słodziaczki. Ja mam najfajniejsze. Ojej, gdybym zobaczyła to w nocy, nie mogłabym znowu zasnąć. Dobra, nadszedł czas, żeby zbudować dom dla mojego małego ciastka. Proszę zwrócić uwagę, że zrobiłam wszystkie części tego domu z ciasteczek, więc można je później schrupać. Już samo patrzenie na ten domek wprawia mnie w świąteczny nastrój. On się u mnie pojawia, gdy tylko widzę kolorowe ciasteczka. Uwielbiam cukierki! Są takie dobre! No właśnie! Przecież można z nich zrobić oczy! Kurczę, dobrze, że wszystkiego nie zjadłem. Wow! Szefowa Betty z pewnością przeszła samą siebie. Masz rację. Zrobiła prawdziwą magię. Ojej! Domek z piernika! I cała masa ciasteczek. A co to jest? Mam nadzieję, że przynajmniej jest smaczne.
Fu, jakie suche! To się do niczego nie nadaje. Ale te ciasteczka w środku wyglądają nieźle. O tak, są bardzo pyszne. Dziękuję, bardzo mi się podobają. No to czas na degustację piernikowego domku. Myślę, że zacznę od drzwi. To jest to. Nie mogę się zatrzymać. To jest takie dobre, że chcę zjeść cały domek naraz. I oczywiście wszystkich jego mieszkańców. Ojej. Rewelacja. Co za pyszności. O tak. Szkoda, że domek jest już w ruinie. Ale to było naprawdę pyszne. Betty, tym razem to ty wygrywasz. Oczywiście, że ja. To było jasne od pierwszych sekund. Mam już dosyć cukru. Teraz mam ochotę na corn doga. Da się zrobić. Przynajmniej wiem, jak ugotować parówki. Użyję najlepszej jakości kiełbasek, jakie znam. Parówki? To obrzydliwe. Laska prawdziwej kiełbasy, no to już inna sprawa. To będzie naprawdę pyszne. Nie trzeba tu nic gotować. Wystarczy nabić kiełbasę na patyk i wrzucić do oleju. Pojawił się problem, którego się nie spodziewałem. Jak w ogóle otworzyć paczkę tych parówek? Dlaczego nie potrafię tego zrobić? Nawet małe dziecko może to zrobić. To jest bardzo proste. A, nie wiedziałem, że jest tu takie specjalne miejsce. Ojej! Gotowanie to zdecydowanie nie moja działka. A ja zacznę od zrobienia ciasta. Znam jego przepis na pamięć. Szpikulce gotowe. Teraz każdą parówkę obtaczamy w cieście. I wrzucamy do wrzącego oleju. Zrobię to samo z kiełbasą. To jest proste. No ja muszę podnieść moje parówki z podłogi. Aj, To boli! Skąd w ogóle wzięły się te pułapki na myszy? Przecież tu nigdy nie było gryzoni. Ser? Mam pomysł! Dlaczego nie dodać trochę sera do corn doga? To będzie bardzo smaczne.
Yeah, baby!
No wyszło całkiem fajnie. Teraz można zanurzać w oleju. A, jak to się rozpryskuje! Tak, rzeczywiście, lata we wszystkich kierunkach. Co za tchórze, przecież to tylko olej. Co z nim nie tak? No i corn dogi są gotowe. Pozostaje tylko przygotować je do ładnego podania. Na przykład zrobić z nich takie słodkie misie. Oczywiście nie możemy zapomnieć o sosach. Z nimi będzie jeszcze smaczniej. Wystarczy ketchup i musztarda. O wow, moja wnuczka na pewno pokocha takiego corn doga. No ja mam serową niespodziankę, która na nią czeka. Odrobina keczupu też nie zaszkodzi. Gotowe! Smacznego! Ojej, wszystkie te corn dogi są pyszne. Zacznę od tego. Nawet nie potrafię go odpowiednio podnieść. Fu, tu jest kiełbasa. Trzeba było dodać parówkę. Najwyższy czas spróbować tych słodkich misiów. Myślę, że sosy sprawią, że będą wyjątkowo smaczne. Niewiarygodne. Zarówno pyszne, jak i piękne. Został ostatni kandydat do wygranej. Wow! To przecież ser! To naprawdę fajna niespodzianka. Chyba najlepsze corn dogi, jakie dzisiaj jadłam. O tak, wiedziałem, że mogę coś dzisiaj wygrać. Pyszota. A gdzie są nasze torty? Hurra, tutaj są. Ten krem jest niesamowity.
What? What?
Ale chyba nie wolno nam go jeść. Tak, ma dodatkowe składniki, rozumiem. Ja zacznę. O, to M&M's. Uwielbiam je.
Awesome!
Te drażetki są takie kolorowe. Twój tort wygląda jak prawdziwa tęcza. I smakuje tak samo tęczowo.
Oh my God!
Ja też chcę jak najszybciej spróbować mojego ciasta.
O nie, tylko nie chili. A, wypali mi gardło.
Oh, come on!
Nie masz wyboru, będziesz musiała położyć papryczki na torcie.
Uh-oh.
Ale ja nie mogę ich nawet dotknąć.
Ta-da! Oh no! Oh man!
Boję się, Bella. Zaraz wybuchnę! Wezwijcie straż pożarną! Co ty zrobiłaś? Nie mogłaś oddychać w drugą stronę? Weź sobie teraz ten tort. Nie zrobiłam tego celowo. Skoro to do ciebie nie dociera, to sama się częstuj swoim tortem.
Are you ready?
Nie musimy się spieszyć. Najpierw sprawdźmy, która zacznie. Widzę, że się pogubiłaś. Po prostu ja zacznę. O nie, to śmierdzący ser! Co za aromat. Współczuję. Mam nadzieję, że maska mnie uratuje. Muszę tylko spróbować. Oj, nie dam rady tak jeść.
Nah. Uh-uh.
Musisz to zdjąć. Ale ja nie chciałam tego robić.
Yes!
To jest obrzydliwe. Aż mnie wykręca. W końcu moja kolej. Oreo, co za szczęście.
What?
Ale tego dużo! Te ciasteczka są takie malutkie i takie słodkie. Mogę spróbować. Wspaniale.
What?
Nie chcesz się czasem podzielić z przyjaciółką? Łap! Jak możesz! A masz!
Here we go!
A, zaraz upadnę! Chyba nie potrzebujesz już tego ciasta, więc je zabieram.
Betty, zaczynaj. Chętnie. Marchewka, super. Uwielbiam marchewkę.
Oh.
Jest taka słodka. Przypominasz mi kogoś.
Okay.
Ale nie przeszkadzam ci. Ostatnia i mogę próbować.
Yahoo!
To całkiem poręczne. Można trzymać za marchewkę i jeść tort. Co się dzieje? Och, Betty, jesteś taka słodka. Chodź tu, chcę cię pogłaskać.
Oh.
Zakręćmy razem kołem. O nie, brokuły. Co za porażka. A może ty jesteś głodna? Częstuj się. Niczego nie będę ci żałować.
Well done.
Wszystko zjadłaś. A teraz wracaj na swoje miejsce. Dlaczego mam brokuły w ustach? Chociaż co za różnica. Najważniejsze, że zostało mi jeszcze trochę ciasta. Ekstra, nowa porcja. Niech mi się trafi coś smacznego. Kiszone ogórki nie są tym, co miałam na myśli.
Uh-uh. Uh-uh.
Nic już nie można zmienić, Betty. Co za ohydny zapach. W ogóle mi się to nie podoba. Obawiam się, że smak też cię nie zadowoli. Aż strach sobie wyobrazić, co z tego wyszło.
No.
Życz mi powodzenia, Bella. Trzymaj, musisz się napić. Po co mi to dałaś?
Oh.
Sorry, ale nie mam czasu na pogawędki z tobą. Muszę udekorować mój tort czekoladowymi cukierkami. Ja też takie chcę.
Oh.
Mam inny pomysł.
Uh-huh.
Jeśli chcesz, możesz do mnie dołączyć.
Yes!
Udawajmy, że mój tort jest celem. Musisz trafić w sam środek słodkimi cukierkami.
Oh, man!
Podoba mi się ta gra. Zaczynajmy.
Yes!
Super, trafiłam w sam środek. Widzę, że idzie ci o wiele gorzej. Patrz i ucz się.
Mm.
Za nic nie mogę trafić. Wkurza mnie to. No zwycięzca jest oczywisty, to ja. Tort jest mój. Jest taki miękki i idealnie nasączony, rewelacyjny. A dla mnie już nic nie zostało. Idealne ciasto. Znowu się spieszysz. Najpierw zakręć kołem. Ferrero. Są po prostu świetne. Zgadzam się, masz szczęście. Myślę, że ich pozłotko też można użyć. Dodam trochę blasku do mojego tortu.
Oh.
Wow!
Wow, nie mogę oderwać od niego oczu. Teraz moje ręce są pokryte złotem. Ale nie rozpraszajmy się, musimy dokończyć dekorowanie tortu. Czas na degustację.
Oh.
Nie mogę już patrzeć, jak jesz. Ryby? O nie!
Oh.
Nienawidzę sardynek w puszce. Ten zapach zwala z nóg. Lepiej zatkam nos. Musimy mieć to szybko za sobą. Nie wiem, jak ja to zjem.
Oh no!
Chyba się strułam. Ja też.
Mm.
Wygląda doskonale jak zawsze. Postaramy się, żeby wyglądał jeszcze lepiej. Co to jest? Nie wiem.
Mm.
Przekonajmy się.
Jakie to kwaśne. Daj mi to na sekundę. O, spójrz, co tam jest. A ja tymczasem spryskam jej tort.
Where?
Dlaczego to zrobiłaś, Bella? Nie szkodzi. Wiem, jak się tego pozbyć. Usunę wierzchnią warstwę.
Hmm.
I gotowe. Teraz mogę go spokojnie skosztować. I jest pyszny. No to był niezły pomysł. Sprawdźmy, co mi się trafi.
Okay.
Niezwykłe.
Oh.
Wygląda świetnie. To chyba malutkie żelki. Myślę, że to poprawi smak mojego tortu. Rozłożę je wszystkie naraz. Wyszło świetnie. Nie mogę się oderwać. Ups, coś mi utknęło w buzi. Nie pluj na mnie! Przepraszam, to był wypadek. To nie ma znaczenia, zaraz ty oberwiesz. Tylko się nie popłacz.
Oh. Nie?
To jest najlepszy tort, jaki kiedykolwiek widziałyśmy. Dodajmy do niego trochę smakołyków. Żelkowe misie będą idealne.
Awesome!
Są takie słodkie, spójrz na nie. Jestem pewna, że dostanę coś równie fajnego. Żelkowe gałki oczne. Tym razem udało nam się trafić w dziesiątkę. Nie potrzebujemy już koła. Wymyśliłam coś ciekawego. Chcesz spalić nasze ciasto?
What the?
Oczywiście, że nie. Zrobię tylko polewę z żelków.
Yes!
Wyleję ją na tort. Niesamowicie! Jesteś geniuszem! W takim razie ja też zrobię coś niezwykłego. Już wiem! Nie umieszczaj tego na górze, jest za ciężkie. Dlaczego nie? Przecież świetnie wygląda. Wygląd nie ma już znaczenia. Skoncentrujmy się na smaku. Masz rację.
Torty, dobra zabawa i ulubieni bohaterowie to składniki udanego wyzwania. Mamy nadzieję, że przepis jest właściwy. Zgadzasz się z tym? Więc naciśnij kciuk w górę.